Gdy zachodzi słońce, w każdym domu w Europie można zrobić pstryk i jest światło. To rzecz tak prozaiczna jak jedzenie czy mycie zębów, ale nie dla mieszkańców strefy Gazy. Tam po zachodzie słońca nie można zrobić pstryk, bo nie ma prądu. Palestyńska strefa Gazy to miejsce zrujnowane przez wojny i biedę. Każdy konflikt Hamasu z Izraelem oznacza, że niszczone są także sieci energetyczne. Gdy sytuacja w Gazie jest lepsza, to prąd płynie do mieszkań 12 godzin dziennie. Gdy jest gorzej, jedynie 4-5 godzin dziennie. Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża wyliczył, że Palestyńczycy w Gazie większość życia spędzają w całkowitych ciemnościach.
أولادي بخافوا صحيح من الكهرب، لكن بنجيب لنا بشكل شمع بنضويه.
Najgorzej jest latem przy 40-stopniowych upałach. Gdy Palestyńczycy nie mają prądu, to nie mogą przechowywać żywności, bo nie działają lodówki.
أنا لي 12 سنة وأنا بعاني من قصة الثلاجة. الخبز اللي خبزته قبل شوي عند الجيران بعبيه بظروف أحطه عند الجيران.
Brak prądu powoduje też, że nie działa oczyszczalnia wody, a ta jest w kranach słona i brudna, co grozi epidemią. Nie działa też internet, a w czasie pandemii COVID-19 nie można prowadzić lekcji online.
بالنسبة لإلي كمعلمة كانت عائق، لأني كنت كتير مثلا بعمل فيديو بروح بنقطع التيار الكهربي، فبستنى لحد ما تيجي الكهرباء وأكمل هذا الفيديو.
Na prąd przez cały dzień mogą sobie pozwolić jedynie bogatsi Palestyńczycy, których stać na kupno generatora prądu oraz paliwa. Co najmniej pół miliona Palestyńczyków nie ma takiej możliwości i żyje w ciemnościach.
المولد بتجيني الفاتورة أحيانا 100 شيكل أو أكثر، لذلك كمان فاتورة شركة الكهرباء بتجيني فوق ال 150 200 شيكل.
Według danych Międzynarodowego Komitetu Czerwonego Krzyża chroniczny brak prądu i światła, a co za tym idzie brak możliwości normalnego funkcjonowania, powoduje problemy psychiczne u 94% mieszkańców strefy Gazy. Problemy z prądem w Gazie, najgęściej zaludnionym miejscu na ziemi, spowodowane są biedą, blokadą nałożoną przez Izrael, ale także nieustannymi kłótniami palestyńskich polityków z Gazy i z zachodniego brzegu.